Dzień dobry, drodzy Państwo. Ja nazywam się Adrianna Wilk i zapraszam na materiał, w którym omówimy potencjalne problemy Karola Nawrockiego związane z jego działalnością jeszcze w Instytucie Pamięci Narodowej. Najwyższa Izba Kontroli pod rządami nowego prezesa opublikowała raport, który raczej powinien martwić prezydenta, którego rządy w I P N doprowadziły do wielkich nieprawidłowości. Ale zacznijmy od początku. Nieczęsto zdarza się, by raport Najwyższej Izby Kontroli był czytany jak powieść obyczajowa z wątkami komedii i dramatu w jednym. Tym razem jednak los obdarzył nas opowieścią niemal klasyczną. Oto Karol Nawrocki, człowiek, który przez lata opowiadał o wartościach, honorze i pamięci narodowej, znalazł się w roli bohatera raportu, który lepiej niż niejeden podręcznik tłumaczy, jak bardzo teoria potrafi rozmijać się z praktyką. Bo o ile misja Instytutu Pamięci Narodowej miała polegać na strzeżeniu prawdy o przeszłości, to dziś wygląda na to, że ktoś zapomniał o prawdzie teraźniejszości, tej finansowej, mierzalnej w złotówkach, fakturach i rachunkach. Najwyższa Izba Kontroli, instytucja raczej powściągliwa w słowach, tym razem nie miała wyboru. Wzięła pod lupę trzy ostatnie lata działalności Instytutu Pamięci Narodowej pod kierownictwem Karola Nawrockiego. Kontrolerzy stwierdzili, że blisko pięćdziesiąt milionów złotych było wydanych nieefektywnie. To tylko nieco poniżej połowy wydatkowanych środków, które zbadano. To nie są liczby, które da się zamieść pod dywan, nawet jeśli dywan jest czerwony i rozciągnięty aż do gabinetu prezesa. Najwyższa Izba Kontroli wskazuje także zamówienia publiczne udzielane w sposób, który mógł ograniczać konkurencję. To eleganckie sformułowanie, które w urzędniczym języku oznacza robiono to po znajomości albo jak komu wygodniej. Dodajmy do tego wydatki na zewnętrzne usługi prawne, mimo że w instytucji są zatrudnieni prawnicy, oraz niejasności wokół delegacji zagranicznych. Już w trakcie kampanii było zresztą o tym głośno. W odpowiedzi na te ustalenia Instytut Pamięci Narodowej zareagował przewidywalnie. Nazwał raport elementem gry politycznej. Tego typu linia obrony stała się już w Polsce rytuałem. Jeśli nie da się zaprzeczyć faktom, zawsze można zakwestionować intencje tych, którzy je ujawnili. Problem w tym, że Najwyższa Izba Kontroli nie jest think tankiem, opozycyjną gazetą ani grupą rozżalonych urzędników. To państwowy organ kontrolny, który nie zajmuje się interpretacjami ideologicznymi, tylko cyframi, paragrafami i podpisami. Kontrola zaczęła się zresztą zanim jeszcze Karol Nawrocki w ogóle został ogłoszony na kandydata w wyborach. A z wyników wynika jasno, że w Instytucie Pamięci Narodowej przez trzy lata panowała, delikatnie mówiąc, finansowa beztroska. Niektórzy komentatorzy próbują bagatelizować sprawę, twierdząc, że nieprawidłowości to jeszcze nie przestępstwo. Słowo to zresztą ma w sobie pewien urok. Brzmi jak coś pomiędzy pomyłką a drobnym potknięciem.
Tyle, że gdy czterdzieści procent wydatków budzi zastrzeżenia kontrolerów, to nie mówimy o błędzie w Excelu, tylko o poważnym problemie zarządczym. W normalnej firmie prezes zostałby w takiej sytuacji odwołany w trybie natychmiastowym, a jego sprawą zająłby się audytor lub prokurator. Ale w Polsce, gdzie lojalność polityczna często przeważa nad kompetencją, Nawrocki może wciąż liczyć na parasol ochronny swoich dawnych patronów oraz urzędu, jaki sprawuje. Można by przejść nad tym wszystkim do porządku dziennego, gdyby nie pewien szczegół. Instytut Pamięci Narodowej to instytucja szczególna. Jej misją jest nie tylko badanie historii, lecz także kształtowanie postaw obywatelskich. To właśnie I P N przez lata przypominał o moralnym obowiązku wobec przeszłości, o potrzebie uczciwości i prawdy. Tymczasem dziś trzeba zadać pytanie, czy w gabinetach Instytutu ktoś jeszcze pamięta, że moralność nie kończy się na uroczystych przemówieniach. Bo jeśli strażnik narodowej pamięci sam gubi rachunek sumienia, to trudno oczekiwać, by obywatele traktowali poważnie jego moralne pouczenia. Oczywiście można sobie wyobrazić, że Nawrocki nie wiedział, nie zauważył, nie dopilnował. Problem w tym, że raport Najwyższej Izby Kontroli wprost wskazuje, iż prezes musiał znać ustalenia dotyczące wydatków, a mimo to nie reagował, czyli wiedział i milczał. A jeśli wiedział i akceptował, to sprawa przestaje być administracyjnym błędem, a zaczyna przypominać świadome nadużycie zaufania publicznego. W tle pojawia się jeszcze jeden wątek polityczny. Karol Nawrocki był przez lata blisko związany ze środowiskiem rządzącej prawicy, a jego nominacja na stanowisko prezesa I P N miała charakter jednoznacznie polityczny. Jego obrońcy mówią dziś o kampanii oczerniającej, prowadzonej przez wrogów politycznych. Ale jeśli fakty przemawiają same za siebie, to nawet najbardziej oddani sojusznicy mogą mieć problem z ich reinterpretacją. Zwłaszcza że mówimy o instytucji utrzymywanej z publicznych pieniędzy, która ma obowiązek przejrzystości większy niż jakakolwiek inna. Niektórzy pytają, jakie mogą być konsekwencje tej sprawy dla Nawrockiego. Formalnie na razie żadne. Raport Najwyższej Izby Kontroli to nie wyrok, lecz poważny sygnał dla organów ścigania. Jeśli prokuratura potraktuje go poważnie, może dojść do wszczęcia postępowania dotyczącego niegospodarności lub przekroczenia uprawnień. W praktyce jednak równie realne jest, że sprawa rozejdzie się po kościach, tylko ze względu na to, że jest on wciąż urzędującym prezydentem. Politycy są w Polsce specjalną kastą i zwykle ich prawo nie obowiązuje. Ale nawet jeśli Nawrocki uniknie odpowiedzialności prawnej, nie uniknie odpowiedzialności moralnej. Bo wizerunek człowieka, który mówił o etosie i patriotyzmie, a zarządzał publicznymi pieniędzmi jak własną skarbonką, zostanie z nim na długo.
W świecie, gdzie wizerunek znaczy więcej niż słowo, to kara dotkliwa. Ironią losu jest, że były prezes I P N sam stał się postacią, którą kiedyś zapewne badałyby jego własne komisje. Tyle że nie pod kątem heroizmu, lecz gospodarności. Raport Najwyższej Izby Kontroli to nie tylko dokument księgowy, to także symboliczny akt oskarżenia wobec sposobu myślenia o państwie. Bo jeśli w instytucji mającej strzec narodowej pamięci niemal połowę pieniędzy wydaje się w sposób niezgodny z zasadami, to trudno uwierzyć, że w innych miejscach jest lepiej. Historia uczy, że imperia upadają nie przez wielkie bitwy, lecz przez drobne kradzieże lojalności i uczciwości. I choć I P N nie jest imperium, to jego przykład pokazuje, jak łatwo idea przekształca się w biurokratyczną farsę. Na koniec pozostaje pytanie, które wisi w powietrzu. Czy Karol Nawrocki poniesie jakiekolwiek konsekwencje? Jeśli państwo ma być poważne, odpowiedź powinna brzmieć tak, bo odpowiedzialność za publiczne pieniądze to nie kwestia sympatii politycznych, lecz podstawowy obowiązek urzędnika. Ale jeśli, jak to bywało, cała sprawa zakończy się ciszą, to pozostanie tylko gorzki wniosek, że w Polsce pamięć narodowa ma się świetnie, dopóki nie dotyczy tych, którzy powinni ją pielęgnować. Może więc, paradoksalnie, raport Najwyższej Izby Kontroli stanie się najlepszą lekcją historii dla samego Instytutu Pamięci Narodowej. Bo oto w praktyce może zobaczyć, jak powstają mechanizmy, które kiedyś z taką pasją badał: nadużycia władzy, układy, bezkarność i moralna ślepota. I może ktoś wreszcie zrozumie, że prawdziwa pamięć narodowa zaczyna się od uczciwości wobec teraźniejszości. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, by wesprzeć nas w walce z niekorzystnym algorytmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.